Siemanko widzowie, z tej strony Tasti, no i dzisiaj nagrywam satysfakcjonujące filmiki z... Jak to się nazywać, bo trudno mieć tam imię.
Miloni.
<laughs> No, y...
No siema.
No i tak jak obiecywałem, będę nagrywać, y, będziemy reagować na bardzo relaksujące filmiki. So, właśnie sobie włączę.
Dokładnie tak.
No. Nie, o, jeszcze jedna rzecz.
Będzie super.
Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górze, no oczywiście. <laughs> Z dzwoneczkiem.
No, dokładnie tak.
Dobra.
Dobra.
Zaczynamy.
To jest chyba taka maszyna do tego, do układania, wiesz?
No. O kurczę, ale ładnie jak oni to ścierają. To chyba lód ścierają? Nie, to po prostu taką starą wodę.
Nie, to jest syf jakiś chyba, wiesz?
Aha.
Bo za, to jest piach chyba.
No.
To już widziałem gdzieś w radiu.
Wow. O kurde.
Ja też tak samo chyba robiłem kiedyś. Jak było pudełko farby, to też tak robiłem.
Aha.
Fajnie to było.
Jak to wygląda pięknie. O.
A to? A to jest taka możliwość tego.
Aha. No.
Ja, ja miałem kiedyś taki wielki młot i tym, i tym robiłem takie te.
Aha. A ja to kiedyś widziałem.
To ja próbowałem, to starczy nogą, albo ręką, nie?
Aha. Ale to szybko tak yy, s, no, spada.
To jest laser chyba, albo jakiś ogień.
No. Co to jest?
Nie wiem, to chyba jakiś slime może być.
Aha. Ja nie mogę, ale głośna muzyka. Jeju.
Podmalowanie opon, ale po co on to maluje? Po co on swoje, ej, po co on opony maluje?
No nie wiem. No w sumie, ej, ano. A, o kurde.
Bo naprawdę miał w dzieciństwie. Ja też tak chyba kiedyś miałem.
Czy, co? Ja nie mogę, ja tego nigdy nie miałem. Co to jest?
To jest! A dobra, to są magnesy, wiesz?
Aha, dobra.
Na sznurku, magnesy to były.
O, ja nie mogę, jakby ja bym to zjadł.
Ja bym tego nie jadł, ja się brzydzę się.
Ja nie mogę, jak to by było, jak to by było jadalne, to, to bym to już zjadł.
Gdyby ktoś zjadł, ja bym wszystko wypił.
Co to?
O, widziałem to dzisiaj na YouTubie.
Mhm. Ale to, to ma być satysfakcjonujące?
W Chinach jest Chin, bo smoki są z Chinach, bo oni wierzą w jakieś smoki.
Ale to miało być satysfakcjonujące. <laughs> Ja nie mogę.
Nie.
No to też ma być satysfakcja, ale no śmieszne. Wow!
Ej, jak będę gdzieś, będę gdzieś w mieście przy fontannach, to wezmę piłkę. Jak kiedyś byłem mniejszy taki, to jak widziałem fontannę, gdzieś jak byłem na wakacjach, widziałem fontannę, to się od razu ściągałem koszulkę i się bawiłem się.
No. Ja nie mogę. Ej, ale widzieliście to z Nutellą?
Więc tak.
O kurde. Ej, ale to miało być satysfakcjonujące. Ej, ale to jest fajne. Co to za... Co to za przebrania dziwne?
To jest ten, taki do robienia tych chyba z surferem tym. O nie!
Ja nie...
<laughs>
No ja nie mogę. To ma być satysfakcja?
No i on na tym poleci, on na tym poleci, bo będzie chciał złapać.
Ja nie mogę. Czy to ma być satysfakcja?
Jezu, gościu, ty z tego telefonu raczej nie złapiesz nigdy.
Nie.
Będziemy musieli nurkować i wyławiać.
Ja to bym nie skoczył tak dla komórki tylko.
No ja będę, no znaczy, skoczyć to bym kiedyś chciała na przykład na bandzie, ale albo nie, może gdzieś indziej. Ale bym chciał, ale nie na bandzie, bo to nudne się.
Ale ładne. Ej, jak oni to robią, co?
To jest, to jest taki, to jest normalne pudełko farby i tylko ten pędzel je, jest zielony i tylko się kręci pędzel i tyle.
Aha. Ej, oni tak to malują?
A tu jest malowanie, to jest też to widziałem.
Tak. Ej, co to jest?
I to jest znowu?
To oni robią jakąś...
To jest jakieś opakowanie po czymś będą chyba.
Aha. Oczywiście chińskie. O, koparka.
O nie!
O!
O fu! Jak to wyleciało!
O!
Nie polecam, nie polecam tego w domu robić.
O! Tak, nie róbcie tego w domu, dzieci.
Dzieci. Po co on odkurza kapustę? Czy co to jest?
Nie, to nie jest chyba odkurzanie, on chyba...
Chyba kapustę.
On chyba jakoś...
To jest odkurzanie, patrz, on ma odkurzać, Jezu, zobacz, jak to wygląda.
Nie, on to chyba mył jakoś.
A po co on te zacieki robi? Te sople?
Nie, to chyba będzie tak dla wyglądu.
O, owce.
Aha, no ładnie maluje kółko. I co, że maluje tak kółka?
Też umiem kółko malować.
Co? Jak?
No to po prostu chyba klej jest i oni tak te szyby robią.
Ej, ale to tak nagle znika. Ej, a ja myślałem, że to była stopa.
Nie. A to jakieś kluski są.
Ja nie mogę, nie no, ja bym to zjadł.
Ludzkie.
Nie, no to, to już na pewno bym zjadł. O.
O nie, czekolada, ja czekolady nie lubię.
Dobra, na szczęście sobie dzisiaj po filmie zjem y, chipsy y, z ziemniakami, to się uspokoję z tym, co widziałem.
Dobra.
Co to jest? O, to wyglądało jak w... To wyglądało jak sklejone włosy.
To jajko jakieś, to chyba jajko jest, ale to takie też kiedyś tak się robiło.
A. No.
No to, to po co, to, to lepiej wlać szybko i tyle, nie. Chyba już.
No, ale by mogło być mocne.
Nie wiem, zrobienie jakimś wiertłem w styropianie. A to nakładanie jakiegoś na jakiś...
Ale ładnie to wygląda bardzo.
No.
Wow! Ej, nie zamykaj tego autka.
Nie wiem.
<gasps>
O kurde, dobra, fajne to.
O. Bo ono pewnie z napędu.
E, takie to, to jak była zima, to nie jeździło, wiesz?
Aha, ja tego nigdy nie widziałem. Wow, ej. Co?
To chyba wiesz co to jest?
Nie.
To jest chyba y, powietrze, znaczy to chyba wiatrak na to dmucha i tak się robi.
To jest woda?
Albo, albo albo pod spodu, nie?
Aha. Ja to...
A to jest wiertło, to jest takie wiertło, to chyba suwy do na przykład kopania jakichś wielkich, wielkich dziur. A te kółko suwy, żeby ten syf z tego zdejmować.
No...
Takie błoto, nie?
Ej, co to jest? A, a, no...
Widziałem to już raz.
I to ma być satysfakcja chodząca to, jak to się tam nazywała? Drabina.
Drabina.
No. To ma być satysfakcjonujące na pewno. To może być nowoczy...
A ja...
To mogło być do...
A powiedz mi, jak oni to później podniosą, jak to taki garnek jest, jak oni to podniosą wtedy?
Ale to pewnie po prostu to powinno dojść do y, nowoczesnych, głupich y, wynalazków.
Już to im się w ręku rozsypie. Dobra, oczywiście chińskie, ciąg, ciąg, ciąg.
No zawsze oczywiście chińskie, no jak inaczej. Czy tam japońskie.
To, to taki chyba ten maszyna. Nie.
O, mycie wiatraka, ale ładne. To po co tylko ona...
Ja bym się tam bał bo to by tak pewnie w dwie sekundy oplotone.
Ale z czego by się on tak zabrudził? O, tak samo jak on. Pewnie go tak specjalnie.
Ale specjalnie, bo to sobie myślę, że co?
No.
Specjalnie pojechali na pole się wywalić, motor do jakiej, motor do jakiejś syfu wsadzić i co? I to specjalnie jakiś błoto polewają, czekają chwilę, żeby to tak się ten to zrobiło.
Albo jakieś specjalnie takie do filmiku, tak tylko dla wyglądu. Ej, czy to będzie ta, ta do schizy?
No, to nie wiem akurat.
A nie, czekaj, co? Nie.
To jest glina, to jest garnek z gliny i oni zbierają, żeby się nie rozleciało.
No.
Ja wiem wszystko, chłopie. Jest tam na to, to wiem. Hmm.
Ile to jeszcze?
No.
Okej.
Śmienie w drewnie, takie maszyny są, no? To nie jest. Jest dosyć popularna sama.
Ej, to... To jest chyba... Wow! Ale ładne, widzowie.
Też jest.
Ej, to...
Ale jakiś to zrobione.
Ej, co? Ej, ale ładne, widzowie.
Co to są jakieś te? Nie widzę z tych, czekaj.
To chyba te takie nakrywki na słoik. Jak to się nazywało?
Ej, ale jak one się tak zakładają? A, tutaj pewnie coś się...
No bo to spada i tyle, a później jakiś gość to pewnie, nie wiem, przykręca, nie?
A ja myślałem, że to się tak je, takie do zakręcania były.
Ja tak, to jest, to jest zwykłe taka masz, to jest zwykłe to i do tego się podczepia farbę i tyle.
No ale...
I do nakryska. Tylko, tylko to, no, to trzeba szybko robić, żeby się zaciek nie zrobił. Jak się zaciek zrobi, to już kaput.
<gasps>
Widziałem to. Ale mnie od tego zęby bolą.
Co ty tu... A dlaczego?
Ała, ej dobra, ja nie patrzę na to, bo to zęby bolą normalnie. Nie lubię takich tych.
Nie, nie, nie.
Ja niektórzy to kochają, to ale ja nie, ja nie przepadam.
Ej, serio trochę zęby bolą.
No.
Ej, co? Ja nigdy tak nie miałem. Może dlatego, że takie za twarde.
Ja, ja takie coś, nie wiem. Ja to gdzieś w sklepie widziałem, ale to ja nie kupowałem.
No. Dobra, widzowie, więc nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górze.
Dawaj jeszcze jeden, no nie.
Dobra, yy, to godzinę trwa. O, to jeszcze dziesięć minut, to może nam się jeszcze uda. Nie reklamy!
Wytnij to, wytnij to lepiej, wytnij.
Nie, nie mogę. Albo dobra, w sumie wytnę.
Czemu nie?
O.
No wytnij to właśnie.
I reklamy. Yy, dobra, już, o, y, już wyłączyłem wycięcie. Super. Mm,
Jest z miasta. Widać.
chyba... Y, ej, halo?
Dobra.
O nie! Lagi na filmiku. Najgorsze są lagi.
Halo, jesteś? Mi zacięło trochę. Halo.
Ej! O nie!
Halo.
Widzowie, chyba mi się internet wywaliło, to nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górze. No i do widzenia! Śmiesznie skończyłem.